Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ewron, to kolejny odcinek z Fortnite'a i słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszym dodatku, jaki będzie w tej grze, jeszcze w tym rozdziale, jeszcze w tej aktualizacji, a mianowicie nowe miejscówki, które będą takimi wielkimi kraterami z lutem, ale o tym oczywiście opowiem wam w dzisiejszym odcinku przy okazji bardzo fajnej, troszeczkę napoconej gierki, bo dzisiaj naprawdę mocna jedna gierka siadła, no oczywiście przed samym odcinkiem chciałem wam przypomnieć o subskrypcji kanału oraz oczywiście o zostawieniu lajka, no i zróbmy sobie jeszcze przegląd sklepu, no i oczywiście przy okazji przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to docenię użycie naszego kodu twórcy ewron i zobaczcie, co mamy dzisiaj fajnego w sklepie. A mamy, słuchajcie, dosyć sporo powtórek tak naprawdę. Dzisiaj w tym sklepie tak naprawdę większość e, sklepu to powtórki, więc zacznijmy sobie w sumie od samego dołu, gdzie mamy oczywiście wszystkie ajajapaki, tak jak ostatnio zresztą było. Mamy Bruno Marsa, mamy te y, skiny N B A, mamy tutaj wszystkie N B A nowe skiny, także to w sumie co było ostatnio w sklepie. Mamy Nathana Drake'a i dzisiaj takim Nathanem Drake'iem będzie właśnie gierka grana, także, także można sobie zobaczyć tego Nathana Drake'a w grze. Będziemy mieli oczywiście Batmana, mamy Beast Boya, czyli w sumie to wszystko, co było. Nie wiem, czy Flash był ostatnio, możliwe, że był, tak czy inaczej mamy tutaj te wszystkie skiny D C, mamy ten pack z questami, a dzisiaj mamy Doug, czyli takiego pana jaskiniowca, mamy e, takie nowe malowanie Puffer, czyli w sumie mamy jedną nową rzecz, no takie po prostu malowanko. Oprócz tego mamy na górze e, Battle Hound, też skinek dosyć już stary, no nie, no sezon trzeci, kurczę. Oprócz tego mamy panią Fate oraz mamy Infinity, takiego, takiego, takiego pana. Także tak, słuchajcie, wygląda dzisiejszy sklep, w sumie większość powtórek. Sporo te sklepy, ale dzisiaj, tak jak mówię, no większość rzeczy gdzieś już się gdzieś tam mniej więcej powtarzała, albo właśnie już wisi w sklepie kilka dni, także dzisiaj zapraszam was na omówienie nowych kraterów. Miłego oglądania. No witam serdecznie, drodzy widzowie, słuchajcie, dzisiaj nieprzypadkowo lecimy na Tilted i nie dlatego, żeby się popocić, znaczy między innymi to też zrobimy, ale dzisiaj pogadamy sobie o tym, co obok Tilted się pojawi, no bo jest, słuchajcie, troszeczkę fajnych rzeczy. Jakim cudem to go nie trafiło? Ty, no walnąłem normalnie w tą, w barierkę, a powinienem w chłopa, bo ewidentnie była dziura między tym, ja nie wiem, czy to chyba można przez to strzelać normalnie, no nie? Bo że po prostu miałem pecha. Dzień dobry, kolega w ogóle by miał takiego pecha, że chyba go zlagowało. A do tego ostatnio <laughs> zaczęło ludzi po prostu wywalać z gry. Złoty S M, nie ma najmniejszego problemu, lecimy dalej. Ktoś mi tutaj lata w tym dużym budynku, e, na którymś piętrze. Obstałem, że jeszcze jedno piętro wyżej, bo ta, te, no, te, no teraz to już widzę, no teraz to już widzę, spokojnie, trzeba mi mówić. O, ty siema, dzień dobry. Ty chłopie tak po prostu chillujesz? O mój Boże, on, on chciał się zabudować w budynku, o nie! Tak, ale przynajmniej ma mapę, dziękuję bardzo. Czy jestem właśnie Nathanem Drake'iem i mam mapę Drake'a? O mój Boże, to jest to normalnie totalny roleplay niczym w G T A. Cześć. A ty się zgubiłeś? Mogę cię zjeść? Dzień dobry. Mam złotego S M G, stary, no generalnie nie ma raczej... Czy ty chciałeś stąd pojechać? Czy ty chciałeś stąd, chłopie, pojechać? Nie, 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 dziękuję bardzo jeszcze za Spidermana. Ty, chłopy mi wstali, dali mi wszystko. Ja po prostu wszystko mam. Wszystko jest, wszystko jest kompletnie, nie ma problemu. Wcześniej nie złapałem tego. Jakim cudem? Dzień dobry, mamy tutaj jeszcze typów. Ogólnie Nathan Drake z mapą Drake'a, yy, z rękawicami Spidermana. Witamy w Fortnite. Cześć.
Hej, pani piłkarko. No ja wiem, pani jest trochę spocona, niby spocona, niby nie. Ja zrobię tutaj daszek, dzień dobry. Mamy jeszcze jednego typa gdzieś, bo pani piłkarka się z nim biła, gdzieś tutaj. Dzień dobry, widzę cię, typie. Przejdziemy do ciebie. Zostałeś raz, zabuduję się, zedytuję. O, unlucky, unlucky, jak to mówią. Ale słuchajcie, bo nie jesteśmy bez powodu tutaj na y, granicy Tilted teraz. Znaczy, teraz akurat jesteśmy bez powodu, bo mm, powód był taki, że byli oponenci. Ale słuchajcie, jak ostatnio wam mówiłem, że będą trzęsienia ziemi, to też Fortroy, czyli w sumie inny leaker, zauważył w plikach gry, że będą kratery. Takie jak wiecie, był krater na tej mm, Coral Castle. No ta miejscówka w sumie nie zabłysnęła niczym wyjątkowym w tamtym rozdziale, ale w tym rozdziale i w sumie w tym sezonie i w sumie nawet w tym update'cie mają być jakieś kratery, które teraz widzicie na ekranie. Mm. Za dużo nie widzimy, za dużo nie wiemy, no bo to są tak naprawdę, wiecie, jakieś screeny z mapy, której jeszcze nie ma, ale faktycznie mają być jakieś kratery, więc zobaczymy, może będzie coś ciekawego. Oby. No może jakiś nowy mityk? Hmm. Ta mapa gdzieś tutaj była, nie? Ja już przeleciałem. Ja, ja zawsze tak mam, jak się zagadam, zacznę o czymś gadać, zacznę wam coś pokazywać, to automatycznie jakby się wyłączam, wiecie, z myślenia, co ja w ogóle robię. Ale przynajmniej znaleźliśmy oponenta. Siema, dzień dobry. Hej. Jak ja mogę nie... Nie, mam straszne problemy z trafieniem kogoś, jak już lecę w Spidermanie. Ty, chłop miał lamę. Chłop miał lamę, bo miał soczki i strasznie dużo maców. No powiem tak. Bardzo dobrze, że się zagadałem, bo teraz mam przynajmniej bardzo fajne rzeczy, więc git. A co będziemy mieli z mapy? No mapę mamy tutaj bardzo blisko, więc sobie ją na szybko weźmiemy. Dzień dobry. Nie no, przynajmniej teraz nie jest zepsuta, nie? Przynajmniej teraz jest na ziemi, a nie na, na asfalcie. Złota pompka? Złota pompka? Zło... Złota pompka jest, ale nie ta, którą trzeba. Unlucky sytuacja, unlucky sytuacja. Dobra, wróćmy sobie po naszą pompkę, bo wziąłem mapę zamiast tej, yy, zamiast pompy. E, tak jest, no zielona pompa. No zielona pompa i tak jest mocna, bo powiedzmy sobie szczerze, to nie jest jakiś wielki minus. O, tu widzę, że była lama. Strasznie dużo rzeczy. Fantastycznie. Sześć fragów, lecimy. Ale że ja tutaj słyszę, jak ktoś jedzie sobie kładem, no przynajmniej trafiłem z pompy, okej? Siema, dzień dobry, nie, ty kładem już nie odjedziesz. Ty chłop jakby był całkowicie wyłączony, tak rozwaliłem mu. To się dalej patrzył do przodu i potem dopiero się zabudował. Nie, granatnik, o nie, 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 nie. Kolego, nie będziesz tego przeładowywał. Patrzcie, i miał granatnik, ja to normalnie już na słuch wszystko robię. Ktoś mi tutaj rozwalił Spidermana i mam przez to cooldown, jak sobie latałem i to było gdzieś na... O, proszę bardzo, zostałem z granatnika. Dzień dobry, kolego, jak ktoś mnie, jak ktoś mnie zeskanował, to ja zapraszam. Gdzieś mniej więcej stąd chyba. Yes, sir, mamy typka, fantastycznie. Dzień dobry, mój przyjaciel. Nie, uciekaj mi Spidermanem. Dobra, walnąłem go, ma cooldown. Przynajmniej powinien mieć, no nie? Tak to powinno chyba działać. Znaczy nie mam soczki na speeda, tylko że ten chłop już pewnie mu ten czas minie na tego Spidermana. Nie, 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 nie używaj go, nie używaj go, nie używaj go. Dzień dobry, witam. No, masz pecha, kolego. <laughs> Let's go, let's go.
Mam trzy tysiące maców, Boże, jaki to piękny widok, kiedy masz tyle maców. Hejka, dzień dobry kolego. Że kolejny kolega ze Spider-Manem. Mówię wam, ten sezon jest tak dynamiczny i tak szybko można znaleźć oponenta, że to jest insane. Jak szybko się chłop zabudowuje. Na szczęście jestem troszeczkę szybszy, mimo że czasami się troszeczkę mylę w budowlach, ale wiadomo jak to jest. Ja wyznaję zasadę, żeby w tej grze nie było budowania. <laughs> Siema, dzień dobry, hejcia, trzymaj się, cześć. Jeszcze ktoś mnie podjeżdża, fantastycznie. Dzień dobry. Czy to chłop mnie podjeżdża? Tak, gdzieś tu jest obok, fantastycznie, dobra. Zróbmy sobie soczki, będziemy szybciej. O, kolego, tak to nie będziemy robić. Tak to nie będziemy robić. Ja tutaj sobie jeszcze to wezmę, to wezmę. Miałem wziąć pizzę, ale dobra, już wali co. Dzień dobry, zapraszam. Chodź, kolego. Zedytować się na ciebie. Dobra, spokojnie, trafiłem. Dobra, trafiłem. Dobra, trafiłem. No, a kolega już ma G G. Nara. Dzień dobry. Widzę, że ktoś leci sobie tutaj na lotni launchpadem. Stary, nie możesz... Nie, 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 nie. Żeby coś przynajmniej wleciało w chłopa. Nic nie wleci. Dobra, gonimy. Ja nie wiem, czy S M w ogóle na taką odległość mógł coś zrobić, bo S M jakby traci, wiecie, swoje, swoje obrażenia całkowicie na jakiś tam dystans. Może to już po prostu był za daleki dystans. Złapałem go i tak, więc nieważne. Dzień dobry, widzę, że mam tutaj jakiś kombat. Witam pana. Hej, dzień dobry. Dzień dobry, drugi chłop również. Czy ty chłopie... Okej, myślałem, że już się nie zabuduje. Boże, myślałem, że chłop normalnie z pływakiem. No, co tam? O kurde, <laughs> ty chłop wychodzi na mnie, no dobra. Myślałem, że chłop się będzie zabudowywał, tak jak wiecie, jakiś w boksie na, na parterze. A tu proszę, nawet jakaś budowla. That's nice. Cześć. sześć do dwadzieścia pięć. No niestety, unlucky kolego. Ty no, dzisiaj to lecimy z tą gierką. O, proszę bardzo. Nie leć, nie leć, nie leć, dziękuję. O mój Boże! O mój Boże, chłop gdzieś wyleciał, nie wiem, co się z nim stało. Ty, dobra, chłop został wysłany do kosmosu. Siema. Dobra, ja w sumie mogę się z nimi chwilę pobić, tylko że jeden chłop już uciekł Spidermanem. Czy ty, chłopie, się będziesz ze mną? Ty naprawdę używasz tyrolki. O mój Boże, chłop chce użyć tyrolki, ty, dobra. To, to było naprawdę dziwne. <laughs> Drugi chłop wyleciał gdzieś do kosmosu. Unlucky. Dobra, jedziemy do strefy. On tu jest, dobra. Znaczy nie wiem, czy to jest ten sam typ. Siema, błagam. O mój Boże, byłoby tak idealne, jakbym teraz chłopa ubił, ale nie mogę niestety go ubić. Nie mogę trafić z tego S M G, to byłoby tak śliczne. To było najlepsze zakończenie tej walki. A niestety, unlucky. Nie tym razem. Chłop mi uciekł. Chodź, kolego, zapraszam cię do walki. A tu w ogóle inny typ, jakaś aura. Dzień dobry, pani Auro, niestety ma pani mój daszek i tutaj też ma pani mój daszek. No, generalnie jest lipa. <laughs> Brrr. <laughs> Halo? Witam. Ty za to, kolego, dostajesz giga spraya. Cześć. Do kogo tak spamował? Ty chłop gdzieś się patrzył na Skybase jakiś. Halo, dzień dobry. Tam są jakieś budowle wysokie, ale tam nikogo już nie ma. Już sprawdzałem ten Skybase, kolego. Witam. Stary, nie ma tu strefy. Nie ma tu strefy. O! O ty, okej. No, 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 no.
Jak nie możesz się przebić, przesprejuj się z S M G-iem. Nie no, stary, nie możemy się tak bić, bo to już długo trwa. Okej. Okay. <laughs> Let's go. Ty, jeszcze jak wszystkich ubiję teraz, to będzie dwadzieścia fragów. Całkiem nice. Dobra, słyszę jakiegoś Spidermana na lewo. O, proszę bardzo, słyszę Spidermana na mnie. Cześć kolego, czy ty nie myślałeś o tym, żeby nie dojeżdżać ludzi, którzy nie są w strefie? Nie mam w ogóle launchpada. Dobra, przelecimy sobie do strefy, dopiero się będziemy z nim bić. Siemano! Przepraszam, tutaj gdzieś... Yy... Ty, gdzie jest chłop? Kto? O, dobra, okej, z dwóch stron. Dobra, ty, bo wysłyszałem typa z jednej i nagle zostaje w plecy. Fantastycznie, wszystko się wyjaśniło. Tu jest po prostu dwóch typów. Hejcia, dzień dobry. Cześć. Co jest? To chyba aktor. I am a dwarf and I'm digging a hole, digging, digging hole. Dzień dobry, witam. Kto tutaj do mnie strzelał? Kolega w domku siedzi. Cześć. Czy to twój dom? Czy ja ci właśnie, czy, czy ja właśnie przyszedłem w odwiedziny? Hejcia. Okej, chłop, okej, dobra, spoko. No i proszę bardzo, słyszę Spidermana. Słyszę oponenta, który mnie tutaj gnębił przez jakiś czas. Witam pana. Czy pan gdzieś jest tutaj? Chłop jest gdzieś na dole, ty. Myślałem, że wchodzi do mnie na górę, tak od razu po fragu, od razu wiecie, gdzieś podjechał. Dzień dobry. Jezu, chłop nie ogarnia, o nie! O nie, on nie ogarnia! No czat, tak czy inaczej, dwadzieścia fragów zrobione, jak obiecane, tak zrobione. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Całkiem spoczko gierka, pogadaliśmy sobie tych, te, o tych kraterach nowych, tak czy inaczej. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i oczywiście pamiętajcie o kodzie ewron w sklepie Fortnite. Trzymajcie, trzymajcie się, do następnego, cześć!